Bangkok, tętniąca życiem stolica Tajlandii, to ogromna metropolia oferująca unikalne połączenie tradycyjnego uroku i nowoczesności. Znany z bogatego dziedzictwa kulturowego, oszałamiającej scenerii i kwitnącego przemysłu turystycznego, Bangkok stał się popularnym miejscem dla podróżników z całego świata. Film z Bangkoku, zaczerpnięty z drona, daje możliwość zobaczenia wspaniałej panoramy miasta z wysokości lotu ptaka. Widok z powietrza pokazuje ogromną metropolię w całym jej pięknie, pozwalając turystom spojrzeć na jej bogate dziedzictwo kulturowe i żywy wizerunek. Bangkok City znajduje się nad rzeką Chao Phraya, w której mieszka ponad 8 milionów ludzi. Krajobraz miejski Bangkoku to fascynujące połączenie wieżowców, starożytnych świątyń i tętniącego życiem życia ulicznego. Turystyka odgrywa ważną rolę w gospodarce Bangkoku, przyciągając miliony turystów każdego roku. Od zakupów na tętniących życiem rynkach, takich jak weekendowy targ Chatuchak, po tajskie masaże w luksusowych salonach spa, ta tętniąca życiem metropolia oferuje nieskończoną ilość rozrywki. Podróżni są często zachwyceni przyjaznymi mieszkańcami, pyszną kuchnią i burzliwym życiem nocnym. Niezależnie od tego, czy odkrywasz historyczne miejsca w ciągu dnia, czy zanurzasz się w tętniącej życiem atmosferze ulicy Khaosan w nocy, Bangkok zawsze pozostawia niezatarte wrażenie na swoich gościach. Podsumowując, jeśli planujesz podróż do Tajlandii, pamiętaj o włączeniu Bangkoku na swoją trasę. To dynamiczne miasto pozostawi niezapomniane wrażenia pełne ekscytujących przygód.